Przyjechałam do Bhaktapuru. Tutaj mój pokój. Widok na inne budynki, więc nie za fajnie, ale przynajmniej z dala od ulicy. To jest dosyć nowy budynek, więc dobrze to wygląda wszystko. czterdzieści pięć złotych nocka. No więc drogo jak na Nepal. Ale mam, widzicie, taki duży pokój. Jest ciepła woda i śniadanie w cenie.
Jest siódma rano. Idę na główny plac miasta zobaczyć go bez tłumu ludzi. E, no, bo później to już turystów masa, no i lokalsów też.
Położony zaledwie szesnaście kilometrów od Katmandu, Bhaktapur to miejsce, gdzie czas się zatrzymał. Panuje tu niepowtarzalny klimat. Podobnie jak Katmandu czy Patan, także Bhaktapur ma swój plac królewski i pałac królewski. Bhaktapur lata świetności ma dawno za sobą, ale pamiątki po złotej erze w rozwoju miasta wciąż są widoczne obok Placu Królewskiego i innych okolicznych placów. Na dziedziniec pałacu dostajemy się przez Złotą Bramę wykonaną w połowie osiemnastego wieku ze złoconego brązu. Jest ona uznawana za najpiękniejszą i najbardziej bogato zdobioną bramę tego typu na całym świecie. Brama jest zwieńczona figurkami bogini Kali i Garudy, a dokończona została w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym. Po wschodniej stronie Złotej Bramy stoi Pałac pięćdziesięciu pięciu okien. Jego budowę rozpoczęto za panowania króla Jaksamalli w roku tysiąc czterysta dwudziestym siódmym. Ale dzisiejszy wygląd nadał mu król Bhupendra Malla, który w siedemnastym wieku znacznie pałac przebudował. Ten zbudowany z cegły i drewna okazały budynek posiada pięćdziesiąt pięć pięknie rzeźbionych drewnianych okien. Po przejściu przez Złotą Bramę możemy dojść na Sundari Chowk. Jest to dziedziniec, na którym znajduje się basen do rytualnych kąpieli królów Bhaktapuru. Ze środka zbiornika wyrasta kolumna zakończona rzeźbią świętego węża. Na kolejne dziedzińce wstęp mają wyłącznie Hindusi.
Na początku istniała tu niewielka osada. Król Anand Dev Malla w połowie dwunastego wieku przemienił ją w rozwijające się miasto. Położenie na ważnym szlaku handlowym pomiędzy Indiami a Tybetem było źródłem stałego dopływu pieniędzy. Przekładało się to na bardzo intensywny rozwój. Po śmierci króla Jaksha Malla w tysiąc czterysta osiemdziesiątym drugim roku, podobnie jak niecałe sto lat wcześniej, królestwem wspólnie próbowali rządzić synowie zmarłego. Tym razem jednak skończyło się to wojną domową, a ostatecznie podziałem na trzy niezależne małe państewka ze stolicami w Bhaktapurze, Katmandu i Patanie. Kolejni władcy z dynastii Mallów zdawali się rywalizować ze sobą na polu architektury i sztuki. Pod tym względem największe zasługi dla Bhaktapuru miał jego najsłynniejszy, panujący w latach tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset dwadzieścia dwa, król Bhupendra Malla, który zbudował między innymi pałac pięćdziesięciu pięciu okien. Dzisiaj spogląda na niego z okazałej kolumny stojącej zaraz przed Złotą Bramą. Podobnie jak pozostałe miasta, Bhaktapur bardzo ucierpiał podczas trzęsień ziemi. Jedna trzecia zabytków zniknęła z mapy miasta w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, ale i ostatnie trzęsienie z dwa tysiące piętnastego zrobiło tutaj swoje.
Widać, że Bhaktapur się pomału odbudowuje. Jest bardzo dużo nowoczesnych, nowych budynków. Mała przerwa w zwiedzaniu, kawka z widokiem na główny plac.
A tutaj taki bardzo popularny deser właśnie z Bhaktapur, ro-, wytwarzany z mleka bawolego. Świątynia Nitya Vatsala jest najbardziej znaną ze świątyń Vatsala. Dzwon zawieszony na cokole świątyni jest znany lokalnie jako dzwon szczekającego psa, ponieważ uważa się, że po uderzeniu dźwięk dzwona sprawia, że w okolicy psy zaczynają szczekać. W niedalekiej odległości znajduje się świątynia Siddhi Lakshmi, poświęcona formie Devi. Świątynia jest szczególnie znana ze swoich posągów strażników, w tym mężczyzny i kobiety trzymających dziecko, przywiązanego psa, parę wielbłądów, konie, nosorożce oraz mityczne bestie.
Z głównego placu miasta, czyli z Durbar Square, postanowiłam przenieść się na Taumadhi Square, czyli kolejny ważny plac miasta.
Ale ta uliczka o ósmej rano jest spokojna. Później jest wystawiona straganami z różnymi rzeczami.
Kiedyś był to najważniejszy plac miasta, ale nawet obecnie jest to miejsce najważniejszych wydarzeń w Bhaktapurze, w tym największego odbywającego się tutaj festiwalu Bisket Jatra. Świątynia Nyatapola została zbudowana w tysiąc siedemset drugim roku przez króla Bhupatindra Mallę. Ten największy i najokazalszy budynek w mieście ma ponad trzydzieści metrów. Jest chyba najlepszym świadectwem umiejętności newarskich budowniczych. Konstrukcja jest tak solidna, że przetrwała dwa wielkie trzęsienia ziemi. Stoi ona na wysokim, pięciostopniowym cokole i przykryta jest pięcioma dachami. Schodów do świątyni pilnuje pięć par strażników, dwóch zapaśników, którzy wedle legendy mieli siłę dziesięciu ludzi. Każda para znajduje się wyżej, jest dziesięć razy silniejsza od poprzedników. Kolejno są to słonie, potem lwy i gryfy, a na samej górze boginie pod postaciami tygrysa i lwa. Moc kumuluje się w sanktuarium bogini Lakshmi, ponoć ulubionej bogini Bhupatindry. Drugą wielką świątynią na placu jest świątynia Bhairawy, walczącego z demonami wcielenia Shivy, będącego patronem Bhaktapuru. Bhaktapur, znane jako miasto wiernego czcią, to miejsce, w którym tradycje i kultura są nie tylko zachowane, ale i celebrowane na co dzień.
Bhaktapur nazywany jest także miastem cegły. Miasto nie od dziś słynie z ceramiki glinianej. Z dziada pradziada przekazywane są tajniki wypalania i formowania glinianych naczyń. A na placu garncarzy zobaczyć można, jak suszą się naczynia. Miejscowi rzemieślnicy znani są z umiejętności w zakresie ceramiki, rzeźby oraz drewna. Niezwykłe jest to, że każda rzeźba i naczynie mają swoją opowieść, co czyni je nie tylko produktami użytkowymi, ale przede wszystkim dziełami sztuki. W sercu Bhaktapuru, starego miasta pełnego historii, sztuka rzemieślnicza rozkwita w najlepszym wydaniu. Mistrzowie, którzy poświęcili całe życie doskonaleniu tradycyjnych technik, stają się świadkami nieprzerwalnego procesu twórczego. Ich prace nie tylko zachwycają estetyką, ale także opowiadają historię.
Tutaj mamy Ganasza i zazwyczaj koło takich kapliczek są też lusterka, żeby można było sobie poprawić tikę, czyli tą kropkę.
Przyznam, że właśnie tutaj, w Bhaktapurze, skupiłam się na obserwowaniu ludzi, na chłonięciu tych odgłosów, zapachów i celebrowaniu chwili. Po prostu zatrzymałam się.
A tutaj na ulicach się zrobił teraz targ. Panie i panowie sprzedają różne produkty. Jajka, banany, banany z Indii. Pierwsze pola uprawne, jakie widzę tutaj w Nepalu. Dosłownie pięć, no może dziesięć minut od centrum w Bhaktapurze. Droga w budowie, korek.
Jeśli nie byłoby nic innego, jak tylko Durbar Square w Bhaktapurze, to wciąż warto by było przejechać połowę świata, by tylko go zobaczyć. Powiedział tak w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku niejaki Powell z Londynu. Tymi słowami zaczyna się folder, jaki dostaniemy wraz z zakupionym biletem wstępu do miasta. I muszę przyznać, że miał rację. Już sprawdzam ten ekwipunek chyba trzeci raz i staram się go odchudzić i odchudzić. I to chyba już jest minimalna konieczność na dwadzieścia dwa dni w Himalajach.
Dzisiaj wyjeżdżam już z Bhaktapuru, wracam do Katmandu, a właściwie na przedmieścia, bo jadę zobaczyć e, największą buddyjską stupę. E, tam na dwa dni zostaję i później już w stronę będę się kierować Phaplu.